No siema, no. Wbiliście te cztery łapki, więc nagrywam kolejny filmik na kanale. No z Idle Factory Tycoon na haksach. No. Coś szybko wbiliście te łapki w górę, co ale bardzo dziękuję. Następny odcinek, no nie wiem. No też cztery łapki z Pixela nagram. Mniej więcej ogarniam, o co wchodzi w tej grze. A co bym nie ogarniał. Ać. Ciekawe, czy będę miał hajs razy to, co kupię, to tyle dostanę. O ja cię, to ja muszę to klikać. No i tak, muszę. I? Dostajemy, więc na propsie mamy. Teraz to dajmy. Asin. Nie wiem. Nie wiem, co to jest. Za trzy K, dobra. My dajmy maxa. Maxa, maxa, maxa. Nie wiem, yy, ciekawe ile to robi. A może poczekajcie chwilę i sobie wezmę autoklikera. No już jesteśmy, mamy autoklikera. Dajmy sobie jego na maksa. Znaczy, aha, na maksa, tutaj. I klikamy. A, a to mam za mało. O ja cię. Yy, dajmy sobie no te pięćdziesiąt. O. O. I tak możemy grać. Nie, o, czyli osiemset to jest max. No, no dobra. Teraz tego dajmy na maksa. Ile możemy? <laughs> Widzicie? No i tak można to grać, nie? Ale mi hajs wchodzi. Mhm. Czyli tak samo jak w Idle Miner Tycoon. Tu mam na maksa, teraz... O. I to od razu na maksa mi skoczy, nie? Co tutaj jest? Możemy to dać, to możemy dać. No, drugi. A co to jest? Unlock. Hmm, co by... No, tylko to mamy, dobra. Czyli co tutaj mamy? Dwa razy innych, kiedy nie gramy. Dobra, nieważne kogo to obchodzi. Tak. Tutaj mamy dzienne. Tutaj znowu dostaniemy coś. Tutaj co to jest? Instant. Dajemy, pewnie nam nie straci. Patrzymy.
No nie. Dostaliśmy więcej. V I P kosztuje? Nie. V I P nie. To też nie. A to co to jest? No free. No dobra. Kupmy sobie jeszcze raz. I tak z kilka razy. A czekaj, bo chcę sprawdzić, jakie rzeczy można tutaj dostać. dwa, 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 cztery, T. Mamy już tyle, więc starczy nas na to. A, a, a tutaj jakie są? Mhm. Czyli to samo co w mini. To sobie kilka weźmiemy, żeby był fajny odcinek. Razy cztery. Ciekawe, czy będzie ra razy cztery na siedem dni. Epic, rare, rare. O, legendary. Dobra. To legendary to jest... A to jest mythic, dobra. No, to możemy wyjść. Tutaj wejść. Nie. Na razie dajmy to, że nam znikło. Na trzy dni. No, możemy użyć. To na cztery godzinki to też użyjemy. Yy, na godzinkę to weźmy. Na dwie godzinki to weźmy. I na godzinkę to weźmy. Mamy razy trzydzieści. Tutaj mamy to. Co dalej? To. First, piąty, dobra. Tutaj mamy... Mhm. Co mam w sklepie ogółem takiego? Use. No. Przecież i tak nam to nic nie dało, ale sobie zwiększyliśmy hajsiwo. Co to jest? A. Nie, a nie. Dobra. Tu dodajemy na maksa gostka. Na maksa. A, gość, gościa trzeba dać. Tutaj dajmy no w nieskończoność. A. Dobra. Dajmy, że chcemy, co to jest? Discount work seal value. Czy tam work? Nie, seal dajmy. Dajmy tego. A co to jest? Hmm, work speeda to na pewno nie potrzebujemy. O panie, a jednak ta. Dodajmy sobie tego gostka, że szybciej nam robił. Później tego gostka. Tutaj mamy, możemy jakieś ich ulepszyć? Nie. Dobra, kupmy to. Tutaj dajmy już tego gostka. I dajmy to na maksa.
Dobra, teraz robimy ten. Ten na maksa. Hmm. Gdzie to jest? Tutaj. Mapę mi pokazuje. Tak. Work boosta. Mhm. No, nie lubię tego. Nie, nie chcę tego dać. No dajmy od razu to na maksa. Mamy tutaj coś zrobione. Teraz co musimy zrobić? Nową arenę. Ale głupi jestem. Przecież możemy za to i już. A może zróbmy wszystkie, co mamy tutaj dostępne? Mhm. No tego dajmy. O, claim. Co to jest? O, super! O, to, to bierzemy to na maksa. Dobra. Dobra, mamy maksa na tego. Nawet mi nam te karty wchodzą na maksa. To nawet nice. Mhm. Co tam mam? Teraz tego gostka. O, a, karty na mnie wchodzą. Cześć. A, tego musimy jeszcze. O jacie. Co to jest za speed? Toż to my musimy dać to chyba na pierwszym. Bo to jest, czekaj. To jest as. Dajmy na chwilę tego, o. Bo tam jest dwadzieścia pięć procent. Ciekawe, ile to zrobi. Tutaj mamy kolejną jakąś skrzynkę. Tutaj mamy jakieś dwie. Tak, kupimy sobie to. To też kupimy. Tak, to też kupimy. Bardzo dużo razy. Żeby był fajny odcinek. Teraz dajmy tutaj tego gostka na maksa.
A. Yy, tutaj mieliśmy. Tu mamy super. Max, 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 max. A tego nie mam na maksa. Dobra. No to lecimy dalej. A, wszystko byście chcieli za pieniądze. Gdzie to jest? Tu. A nie, czekaj. A nie, tu tego unasin. Dajmy tych. O, tutaj są karty, dobra. O jacie, tu są epiki. To sobie dajmy tego i tutaj... A może do sklepu weźmy. Nie, tutaj pewnie nie jest sklep. Mm. Dobra, sprawdźmy te skillsy. A to pewnie to wiedziałem. Wiedziałem, co to jest. Tutaj mamy ten dystrykt, to, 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 unów dystrykt. Czyli możemy na razie tutaj te pierwsze zrobić. No to od razu. Mnie to nie obchodzi. Need more cash? Dobra. Pyk. Szybciej lecą. Więcej mają. Bierze, odbierają. To dajmy. A wystarczyło, żeśmy tylko kupili jeden raz. Słuchajcie, nie chciałem tego. Chciałem to przy... A mam włączonego. No. I takie coś to ja lubię. Ciekawe, jacy szybsi teraz będą. Dobra, mamy. Enter. Mamy to, to. Dajmy se. Nie wiem, to dajmy se. Na maksa. Do tego też. Możemy jeszcze kogoś. Tytanie. piętnaście max. Ja bym chciał więcej tych. Gdzie jest sklep? Gdzie tutaj jest ten sklep? Może tutaj. No. Wiedziałem dobrze. O. Dobra. Dobra, a gdzie jest ten? O, to jest tu. I dajmy sobie to. O. No tak. Patrzcie na super cash. Jak nam skakuje.
Hmm. Dobra, może już. Dajmy tutaj. O. Mamy kolejnego. No dobra, to robimy. No karty nam wzrastają na maksa. Tutaj mieli, chyba mieliśmy... Nie, to mamy full, to mamy full. Tylko może... No, nie, nie możemy. Tutaj, tego gostka możemy, bo chyba pamiętam. I tutaj możemy. Nie, ten jest na maksa. Dobra, wezmę tych, że są odgadnięci. Rero. A, ci. Tych też muszę dawać. A nie, ci są już. New, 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 new. Tak i tak was nie będę używał, więc... Nie chcę płacić za hajsem. Gdzie to jest tu? Nie, zrobię cały i sprawdzimy sobie. No tak, bo tutaj... A w ogóle może co... Ten, jakby było, co ten byśmy dawali? Czyli to ten tutaj był... A mała, a mała. A mamy jeszcze tutaj na tych? Czekaj, o tu? Epic General Super Destroyed. My musimy na te patrzeć. O kurde, tego gostka to nie możemy mieć. Bo my chcemy na tego, czyli tutaj tylko są dwa. Tutaj mamy tylko tego jednego, nie, dwóch mamy. Tutaj też pewnie dwóch. Jednego. A nie, to jest to. Transport. Mhm. I tak wszystkich nie mamy. Ach.
No dobra, tego tutaj mamy, tego kolejnego. Maksymujemy. Mamy tutaj teraz wszystkich. O, tutaj nam pokazuje, że coś zrobił. Pewnie na save'ach. O, wreszcie mam! Dobra, to możemy to robić. Ja czekałem tylko na to. To jest bardzo fajne. Ja pamiętam, jak grałem, to miałem wszystko, co miałem. O. Skipujemy. Puszki mamy na maksa. Te mamy też. No i już tak możemy grać. Że mamy najwięcej. To pominę. Jeszcze nie dam, bo będzie leciało. Nie, nie możemy jeszcze tutaj na górze dać. No dajmy unlock. Co teraz tu mamy? A nie możemy. Dobra, teraz to ulepszamy na maksa. Pyk, pyk. Taki pstryk. Mhm. Tutaj bierzemy tego gostka. I na maksa go. Tu max. Tu ma mak. Od razu tutaj. Najpierw dam ich na maksa. Tutaj tego gostka dam. Już nie możemy pokupywać. Dobra, dajmy tego gostka. I na maksa ich. Dobra, ma, mamy tutaj wszystkich na maksa. Albo ten, tego odblokowaliśmy. Tak, teraz dajmy to. Dajmy na maksa od razu tego gostka i dajmy tego. Zróbmy to na maksa. Już ile mamy rzeczy? No. Zamknij się. O ja cię, toż to jeszcze tyle? Dajmy, żeby, dobra, dajmy teraz tego.
Mhm. Dobra. Ich mamy tutaj. Kolejny. Co mamy takiego? Wiertarki, dobra. Pyk, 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 pyk. No dobra, spróbujemy zrobić ten na maksa i skończymy wtedy odcinek. Pyk. Tu, tu, ten, ten, max, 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 max. No, wychodź. Ten, ten, ten i ten, dobra. Mamy wszystkich tak. I teraz ostatnia ręka. Co mamy tu? Teleskopy za drogie. No. Tutaj mamy tego... Aha. Już tutaj nie mamy. Tylko tych może, na tych możemy liczyć. Czy wy to widzicie, że w ogóle tutaj się nie zmniejsza liczba? Dobra, dajmy teraz tego gostka. Tutaj tego. Derek jakiś. I ostatni. No i mamy wszystko chyba na maksa. Dobra, to odbieramy teraz daily. Nie wiem co daily. I dajemy tego. Copper Factory. Dobra. Mhm. To mamy już wszystkie rzeczy. Nie chcę żeby obejrzeć. Dajmy to. Co to jest? Nie wiem. A to jest to, dobra. Mhm. Też tutaj się nie zmniejsza. To dajmy na tego. A jakieś medieval factory. No to jeszcze zróbmy to. Na maksa.
Albo nagram to yy, Elite. Albo ten, jak to się. No to w następnym odcinku zaraz, zaraz nagram kolejny. To wtedy ten, yy, następny dam odcinek, jak wbijecie. Nie, jak wbijecie teraz na tym trzy łapki w górę, to dam odcinek, jak maksuję to tak na speedrunie. Jak na tamtym odcinku na speedrunie dacie cztery łapki, to będzie odcinek z Pixel Guna. No to wtedy narka.